Witajcie, z tej strony Piotr, a to jest czterdziesty drugi gameplay z gry LEGO City Undercover. W tym odcinku yy, będę wykonywać właśnie, będę odszukiwać sekrety, yy, będę znaczy nie wy, yy, szukać sekretów, a robić wyzwania. Więc tak, yy, znalazłem pierwszy sekret i on jest właśnie tuż na szczycie posterunku policji w LEGO City. Ale żeby tam się dostać, to muszę właśnie tutaj e, drzwi, drzwi otworzyć. Oczywiście, że siekierą, bo nie inaczej. E, I oczywiście zaraz tu wezmę, mm, od razu wezmę tutaj czerwony klocek, który daje mi chyba, będzie on, e, da on chyba ulepszenie skanera, coś tak mi się wydaje. Tak, ulepszenie skanera, wyzwania miejskie. No to od razu go włączę, w sumie czemu nie? Mm, tylko gdzie on był? Eee, gdzie on tutaj był? <laughs> Eee, dobra, to mam już włączone. Okej, dobra. To wezmę tutaj od razu kolorek sobie zamienię. Eee, okej. Mm, tylko zobaczę, czy mi to w ogóle na się nagrywa. Okej. Eee, dobra, więc wejdę tutaj na górę. O, tutaj w sumie są klocki, e, więc od razu ich pozbiorę. Mm, jeszcze tutaj są. Jest trochę tych klocków tutaj. Tak troszeczkę oczywiście. Ale dobra, wchodzę tutaj, wejdę na górę i tutaj właśnie jest coś ciekawego. O, w sumie wezmę ten super klocek, bo on mi się przyda. Do budowy właśnie lądowiska. Mm. Tylko zaraz to zbuduję, tylko jeszcze tutaj są monety jakieś, tu jakieś monety i tu jakieś, jakaś barierka była, dobra. Ale już jej nie ma. Mm, jeszcze tutaj są klocki, które mi się przydadzą podczas właśnie budowy tego lądowiska. Dobra, no to więc budujemy lądowisko za dwadzieścia tysięcy klocków. No i zbudowane superkonstrukcje dziewięć z sześćdziesięciu pięciu i odblokowałem jakiegoś helikoptera policyjnego. No i złoty klocek. Tylko muszę tutaj monety pozbierać, żeby mi tu się nie e, uciekły. Okej. E, więc to jest e, pierwsze z konstrukcji, które tutaj są. Mm, znaczy nie pierwsze, a chyba drugie, coś mi się tak wydaje. Dobra, to jest następna konstrukcja, to od razu to zbuduję.
No, czyli następna konstrukcja. I coś odblokowałem na pewno. No i jakoś zniewalacza. E, dobra, tutaj są monety i następny złoty klocek jest. Okej. To idę dalej. E, dalsze, e, dalsze, e, dalsze szukanie e, wyzwań i ich robienie. No to wezmę, zrobię ten wyścig w sumie. Przejdź przez serię punktów kontrolnych i pokonaj tykający zegar. Całkiem fajne są te wyzwania czasowe, wam powiem. Bo powiem wam tak, że e, w, w, w dwa tysiące trzynastym roku oglądałem takiego jedynego takiego Anglika, e, angielskiego youtubery, e, youtubera, który w sumie e, nagrywał właśnie LEGO City Undercover. I to nie na P C, ponieważ, ponieważ w dwa tysiące trzynastym roku LEGO City Undercover wyszedł na sumie... O, właśnie mam turbo, no. Czego tego turba nie używam? Powracając, no to właśnie on nagrywał właśnie na konsolę Wii U, czy jakoś tak to się czyta. To jest trochę dziwaczna konsola, wam powiem, ponieważ na tą konsolę wychodzą gry LEGO, ale w mniejszości. W większości to jest to Mario i takie inne rzeczy. A, tu jest, widzę, że jest super konstrukcja, ale to jakoś tam dojadę. Okej, dobra, tutaj jest skręt, no i tutaj jeszcze prosta droga. Dobra, mm. Wiem, że, że możecie gadać, że, że ja trochę tak krzywo jadę, bo nie tak jak się należy zgodnie z przepisami ruchu drogowego, ale to oczywiście jest wyścig, więc tu się liczy czas, a nie jakaś... E... Bo oczywiście to nie jest prawdziwe życie, a tylko e, właśnie e, gra Lego, więc w sumie... Dobra, i tu jest oczywiście meta i zakończony wyścig, więc w sumie... No, ukończyłem wyzwanie czasowe, drugie z szesnastu i odblokowałem jakiegoś Lantosa. No i złoty klocek. Dobra, więc teraz się przeteleportuję magicznym sposobem do Wiśniowych Wzgórz, więc już tutaj już się przeteleportowałem, no znaczy się nie przeteleportowałem, a dojechałem tutaj do Wiśniowych Wzgórz takim jakimś samochodem strażackim, ale to mniejsza z tym. Eee, Kolejnym wyzwaniem to po prostu jest to zbudowanie tej budki prostej. No jak mam włączony super e, czerwony klocek na szybkie budowanie, no to tym Się szybciej się buduje. Jakby ktoś z was nie wiedział, to e, gdzie możecie znaleźć czerwony klocek, szybkie budowanie, to oczywiście on się znajduje e, w tej misji. Mm, jakby co, to właśnie w, w poprzednim odcinku tą misję robiłem, e, przechodziłem ją na sto procent. Dobra, e, wezmę tutaj od razu e, jakoś może... Hmm, spróbuję tak, tym samochodem to wjechać na tory. Dlaczego akurat na tory spróbuję wjechać? A to zaraz się dowiecie. Mm. I w sumie teraz widzicie, że właśnie tym czymś próbuję właśnie e, w tą stronę właśnie jechać. A to dlaczego? To właśnie... Aj! Dobra, okej. Trzeba trochę uważać na tych torach, jak się idzie, bo jakimś samochodem, bo jak jest pociąg i to może ten, na przykład mój ten samochód to go po prostu go rozwalić, więc no trzeba trochę uważać. Dobra, więc tutaj jest coś ciekawego, a co mianowicie ciekawego? A to właśnie taka niby skałka z brylantami, ale to e, nie o to chodzi. Tylko po prostu zniszczony głaz, drugie z dwudziestu dwóch, więc no i za to złoty klocek kosztuje. Yy, więc tak, tym się cofnę może... Mm, no w sumie dalej tam pojadę. Tylko nie, znaczy dalej nie pojadę tym, bo tam już jest tunel, z tego co mi się wydaje, więc yy, tam się wrócę. Yy, ojeju, znów kolejny pociąg jest. Yy, dobra. I tak, następnym wyzwaniem jakie zrobię, to może... O, tutaj może zjadę. Yy, to będzie... Mm, no i, i się przewrócił. Dobra, to pójdę na piechotę. Następnym wyzwaniem to będzie coś w stylu e, zbudowanie właśnie e, tych takich trzech e, coś w tym stylu. E, więc tak, tu jedno z pięciu zbudowałem. E, jeszcze tutaj coś jest ciekawego. E, tylko właśnie nie wiem, czy to będzie postać jako, czy co, bo właśnie... Yy, no właśnie nie wiem, co za to dostanę w sumie. Może, nie wiem, e, chyba super klocek mi się tak wydaje. Jak, jeśli tak, to oczywiście też to jest coś ciekawego. Zawsze coś. E, dobra, więc cztery z pięciu. Tu potrzebny jest dynamit właśnie. E, więc za chwilę tutaj wrócę z dynamitem. Dynamit oczywiście wezmę e, z tego właśnie obok, e, co tam jest. W sumie tutaj właśnie wezmę stąd dynamit. Okej.
Dobra, trochę to nie będę, e, trochę tego nie będę robić po kolei, bo tutaj jeszcze jest ten bankomat. Tylko niech ten... E, o, dobra. To wezmę tak Rexa Foriego. No i bankomat zniszczony. I kolejny złoty klocek dostałem. Okej, dobra, to tam pójdę z tym dynamitem. O, chwila, chwila, chwila. Wezmę tym samochodzikiem, tam dojadę. No, trochę wiadomo, trochę różo-, różowatym, ale no cóż, jaki był, taki wziąłem. E, dobra, to wezmę ten dynamit, e, to coś, to skrzynkę wysadzę. E, dobra, ściągnę, żeby mnie nie rozwaliło. I co tu może być ciekawego? Okej, e... A, super klocek, okej. Więc od razu go zbiorę, jak będę stąd wych-, wychodzić. No już, już właśnie stąd wyjdę. Już tu nic ciekawego nie ma. Tylko widzę, że jest jakiś trop, yy, tylko że ten trop jest akurat tutaj na górze. I tak, yy, bo tutaj jest na górze ten trop. Yy, tylko że tutaj właśnie nie wejdę. Yy, w sumie mm, jakoś taka akurat yy, mi się nie chce wchodzić, ale zobaczę, co to jest ciekawego. Więc yy, tak, wezmę tutaj linę z hakiem. A, to muszę rozwalić, okej. Dobra, trochę taką drabinę wziąłem. Yy, dobra, to już yy, takie trampoliny. Okej. Aha, i jeszcze tutaj. Ajajaj. Wiecie co, wezmę tutaj astronautę. Okej. No dobra, już jestem, więc teraz wezmę Chase'a policjanta. I zobaczę, do czego mi poprowadzi ten trop. E, może jakiś klucz będzie tutaj? Nie wiem. Pewnie tak. W sumie. Nie, super klocek e, mi wyleciał. Okej, dobra. E, tu może coś ciekawego jest. E, ha. E, a jak mam tutaj się wydostać? E, I mam sposób. O. Właśnie astronauto. E, dobra, co tu jest jeszcze ciekawego? Jest coś tu ciekawego. E, mm, coś jak... E, O, właśnie. Zbudowałem tamtą budkę, tylko że tamtą budkę przebrań, ale to może... To bym od razu bym to wziął, ale nie. Zrobię tak, że wezmę tutaj ten parkour zrobię. Yy, który właśnie odblokowałem go przypadkiem, ale zaraz wam powiem wam jak go odblokować. Yy, dobra, więc tak, wezmę tutaj astronautę. Okej. Jeszcze mi mikrofon mi brzęczy. Dobra, wiecie co? Wiem, o co w tym chodzi, bo muszę te monety zbierać. Ojeju. Dobra, to w sumie tym górnikiem to zrobię. Co jest? Co? Nie, nie, nie. Tu? Ojeju. Dobra, spróbuję jakoś tam astronauto lecieć. Okej. Nie wiem, bo jakiś dziwaczny błąd miałem, czy co, bo mi to po prostu, mi tamto, mi tamto mi się nie zaliczyło, czy co? Nie wiem, o co w tym chodziło. Może wiem, o co w tym chodziło. No właśnie, bo tutaj jest. Aha, dlatego. Okej. I tutaj będzie piąty właśnie. Okej. Dobra, i teraz mi to akurat na pewno mi to się zaliczy. Bo tam ominąłem jedną rzecz. Dobra. I tutaj oczywiście, tutaj macie właśnie, będziecie mogli odblokować ten parkour. Jak za pierwszym razem tak zrobicie jak ja zrobiłem, to wtedy odblokujecie parkour i żeby go zaliczyć, to musicie jeszcze raz tam wejść. Yy, więc no, zali- więc e, biegi parkurowe e, dwóch, e, dwa z dziewiętnastu zrobiłem. No i odblokowałem be-, e, baseballistę, czy, czy jak to się nazywa. Dobra, e, to mm, idę dalej, czyli wezmę właśnie tam zbuduję to fontanny, czy, czy, jako, czy jakoś tak to się nazywa. E, tak, tylko żeby właśnie mnie pociąg mnie nie, rozje-, nie rozjechał. Dobra, to od razu zbuduję właśnie tą fontannę, tylko wezmę tutaj jeszcze...
Coś do wytro-, wytropienia właśnie. Pym, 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 rum, pym, pym, tum, turum, turum, rum, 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 rum.
What's going on?
I tutaj nic ciekawego nie ma. Tylko niebieska moneta. Yy, dobra, więc w sumie tutaj wezmę od razu, zbuduję to, to coś. Czyli fontannę jakoś. Okej, więc e, zbudowałem konstrukcję jakoś i to są monety od razu. O, i jeszcze właśnie, e, a ja odblokowałem właśnie łyżwiarkę. Okej, więc e, idę, mm, pójdę od razu po to świnkę. Dlaczego po świnkę? A to właśnie dlatego, że... No, że w sumie świnka jak świnka, bo nie wiem w sumie dlaczego tam właśnie robi na dachu banku. Dachu, na dachu yy, tego bankowca, czy jak to się nazywa. Yy, dobra, tutaj wejdę. I teraz tak, muszę jeszcze raz tutaj podlewać i inne takie rzeczy. Więc to od razu wezmę, zrobię. Mogłem jak te postacie, jak postacie szukam, to mogłem to od razu zrobić, ale no cóż. Eee, jak się wyjdzie z gry i takie inne rzeczy, no to trzeba drugi raz to od nowa robić. Eee, no znaczy, bo odlewać to ten to nic nie kosztuje w sumie. <laughs> E, dobra, to tu od razu kurczakiem tutaj polecę. No chyba za, drug-, e, za pierwszym razem chyba nie... No właśnie, tak jak myślałem, czyli e, za pierwszym razem mi to się udało. Okej. Więc tutaj jeszcze. Dobra, i od razu tutaj wejdę, czyli muszę się przeteleportować, niestety. Czy uda mi się... Mm, astronauto to... O! Astronauto wleciałem. Dobra, to tak na szybko to wezmę, zrobię. Okej. Dobra, tu jest świnka, to teraz tak, muszę y, wejść y, tędy. Nie, nie tędy, ojeju. Mi się... Drogi mi się poprzewracały. Okej. Dobra, i teraz tak, muszę tą puszkę jeszcze raz wziąć. Czerwony, niebieski, żółty i zielony.
A tak w sumie swoją drogą, to ile tego mi jeszcze mi się zostało? Uhuhu. Nie no, w sumie może to podzielę na kilka części może? Bo już tak mniej więcej to trochę tak zrobiłem. Jeszcze tam dwa może te zrobię. Na pewno świnkę w tym odcinku drugą jeszcze wezmę oraz dwa te konstrukcje zbuduję. I może to podzielę na dwa odcinki, bo to trochę tego jest. E, dobra, to tutaj wezmę tą świnkę. O, tutaj w sumie te monety e, są. Od razu ich zbiorę. I od razu pójdę po tą świnkę. Ojej, bym jeszcze bym zleciał. No co jest? Okej. Okay. No więc teraz e, polecę e, kurczakiem do, do świnki. I o, zaraz za chwilę ją wrzucę do armaty. Okej. No i, i jedziemy. O, tylko ta armata trochę jest aż za daleko. Ale no cóż. No to chodź tu, świnko, wrzucę cię do armaty i... Teraz, no, kurczak to do, do wszystkiego się przyda, co nie? <laughs> e, dobra, więc... E, no więc wrócone świnie, drugo z dwudziestu dwóch. I teraz pójdę po następną świnkę, ale nie będę was tym zanudzać, tylko się spotkamy na miejscu, jak ją znajdę. No, czyli właśnie w tamtą stronę ona jest. E, jakoś tu trzeba wejść. I nie mam pomysłu jak właśnie, więc zaraz może to znajdę jakiś sposób może. O, jest to, właśnie znalazłem sposób. Czyli muszę tutaj roślinkę podlać. No, że słonecznik wysoki. No i to mi się podoba. Dwustumetrowy słonecznik wyrósł. A nawet i trzystumetrowy albo czterystumetrowy, dobra, nieważne. Więc tak, wezmę to drugą świnkę. Tam pojadę. No znaczy, nie wiem, czy to jest jeżdżenie na śwince, czy raczej e, chodzenie, właśnie sam nie wiem. <laughs> e, w każdym razie tam muszę właśnie drugi raz do tej armaty się udać, która jest w sumie tuż obok na stacji kolejowej.
Nie wiem, czy to stacja kolejowa, może stacja metra. E, jak zwał, tak zwał. E, w każdym razie właśnie, o, jeszcze tu policja przyjechała. E, dobra, to tutaj jakoś wejdę. No i w sumie druga świnka wchodzi do armaty. No. I to przekręcenie i... Siup, i świnka właśnie wylądowała, e, dokładnie w Fort Meadows, czy, czy jak to tam to się nazywało. No dobra, więc kolejny złoty klocek. No już tych złotych klocków już tutaj trochę jest, e, więc teraz się udam na zbudowanie dwóch superkonstrukcji. Okej, więc już jestem właśnie tutaj na miejscu i pierwsza kon-, e, e, następna konstrukcja to będzie właśnie e, dom przy
Hmm. Do I have enough bricks for that super build? I think I might.
Will be livid if I'm late again.
wzgórzu za trzydzieści tysięcy klocków. No w sumie sporo, ale całkiem fajny domek z roślinkami. No więc zbudowa-, zbudowałem, e, następną konstrukcję. O, e, tu widzę, że, że jest ten. E, tylko właśnie nie wiem, o co z tym chodzi. Mm. No, w każdym razie może, e, jeszcze to skrzyneczkę naprawię, tylko właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, bo... O, tutaj postać odblokowałem, dobra, to zaraz ją wezmę. E, to jest jakiś wyścig? Mm, zaraz, chwila, o co, o co z tym chodzi? A, taki o, po prostu samochód, okej. Okay. Taki w sumie garaż sobie odblokowałem, dobra, e, tutaj wejdę jakoś... E, tędy jakoś ten, e, tutaj na górę. Bo tu co jeszcze jest ciekawego, to jest trochę tu rzeczy ciekawych do zrobienia. Zaraz, tylko jakoś nie mogę tu wejść i... Dobra, tędy się udam jakoś. E, tych minut chyba trochę nagram, co nie? E, więc e, ten... E, to w sumie na pewno nic ciekawego nie ma. Zaraz, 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 zaraz. A, a to... Dobra, to nie tutaj. Mm. Tutaj chyba gdzieś są kwiatki do podlania. O, to tam są właśnie, dobra, okej. Więc to od razu kwiatki podleję. Skoro już tu jestem i wezmę jeszcze, zbuduję e, tamtą superkonstrukcję. I to będzie chyba na tyle e, w tym odcinku. No raczej to podzielę, bo już chyba nagram kilka tych minut.
No, w sumie trzydzieści jeden minut? O, to w sumie sporo, to jeszcze wezmę tamto super konstrukcję i... No i cóż, i do, i do widzenia, co nie? E, tylko właśnie tutaj jeszcze znajdę to konstrukcję. A to tam chyba jest. Jestem już tutaj właśnie przy kolejnej konstrukcji, ostatniej w Wiśniowych Wzgórzach. I ona się znajduje właśnie tutaj na szczycie, na, w sumie na dachu tego budynku. Tylko muszę jakoś tutaj wsko- wskoczyć. Dobra. No więc zbudujemy y, skokochron za dziesięć tysięcy. No i zbudowałem właśnie trzynastą super konstrukcję, odblokowałem e, obrotówkę. E, no taki właśnie mini wózeczek, dobra. E, więc w sumie podsumowując to właśnie sami widzicie, ile tego zrobiłem, no myślę, że to w sumie sporo. Więc y, mm, dalszą część wykonam, mi się wydaje, że w następnym odcinku. Więc y, w tym odcinku będzie to na tyle. Y, jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw oczywiście łapkę w górę. E, zasubskrybuj mój kanał e, wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić oczywiście nowych odcinków z gry LEGO City Undercover. E, więc e, następną część wykonam w następnym odcinku. E, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku z gry LEGO City Undercover. Cześć!